Witam Was bardzo serdecznie. Znów jesteśmy na giełdzie Kanga i dzisiaj bardzo krótki i prosty odcinek, a mianowicie jak przelać swoje kryptowaluty na swój zewnętrzny portfel. Zaczynamy. Wchodzimy sobie na giełdzie w portfel i w poprzednim odcinku przelewałem sobie U S D T i właśnie tą kryptowalutę przelejemy sobie na nasz portfel. Klikamy wypłata i teraz mamy dwie opcje: przelew zewnętrzny i przelew wewnętrzny. Czym to się różni? Przelew wewnętrzny to taki, który chcemy wykonać do jakiegoś użytkownika, który jest już na tej giełdzie, czyli podajemy jego adres e-mail i po prostu nasze krypto albo fiaty przejdą do niego od razu. Przelew zewnętrzny to jest przelew na jakiś portfel kryptowalut. Ja będę to przelewał akurat na swój portfel Metamaska. Tutaj go widzicie. I jak do tego usiąść i jak to zrobić. Przelewamy U S D T i teraz bardzo ważna rzecz. Wybieramy, po jakiej sieci chcemy przesłać ten token. Każdy token ma swoje własne sieci. Akurat U S D T w tym wypadku ma cztery sieci: Arbitrum, Binance Smart Chain, Ethereum i Polygon. Najtańszą siecią tutaj, jak widzicie, jest Arbitrum i Polygon, bo przelew kosztuje tylko jeden U S D T, czyli dosyć tanio. Najdroższą siecią, chyba nawet w ogóle w tej chwili, jest Ether. Tutaj opłata kosztuje dwadzieścia pięć U S D T, czyli jakbyście nawet chcieli przelać jeden U S D T, to opłata wyniesie dwadzieścia pięć, czyli dwadzieścia pięć razy drożej, więc patrzcie dokładnie. Tu jest akurat bardzo drogo, więc musicie zwracać na to bardzo mocno uwagę, żeby po prostu nie przelewać po takich drogich opłatach. Ja bym chciał przelać nasz Tether na sieć Binance Smart Chain, bo taką mam teraz tutaj ustawioną w MetaMasku. Jak widzicie, Tether jest zero, czyli żadnego Tethera na tej sieci i na tym portfelu nie mam. Więc co robimy? Ustawiamy sobie sieć Binance Smart Chain. Od razu jest napisane, że opłata operacyjna będzie dwa i pół U S D T i dlatego zrobiłem sobie trochę większy przedział, bo jak chcę przelać sto U S D T, to dwa i pół zabierze mi opłata transakcyjna. I te opłaty transakcyjne są przy każdym przelewie, czasem duże, czasem małe. W weekendy te opłaty zazwyczaj są troszkę mniejsze. Klikamy sobie Metamaska, kopiujemy nasz adres. Musimy sprawdzić, czy ten adres jest na pewno na sieci Binance Smart Chain. Tu nam pokazuje, możemy sobie tutaj jakąś inną sieć wybrać, ale mnie interesuje właśnie sieć Binance'a.
Wklejamy sobie i wpisujemy kwotę, jaką chcemy przelać. W moim wypadku będzie sto U S D T. Klikamy dalej. No i teraz taka informacja. Wypłacamy sto U S D T, opłata operacyjna dwa i pół U S D T, otrzymamy dziewięćdziesiąt siedem i pół U S D T. Ale ja nie chcę tak zrobić, ponieważ opłata operacyjna wychodzi nam z tego, co chcemy przelać, a nie z konta, więc ja sobie kliknę więcej. Dokładnie całą opłatę. I w tej chwili na portfelu powinienem dostać sto U S D T. Klikamy dalej. Link potwierdzający został wysłany na Twój e-mail. Teraz musimy się zalogować na swoją pocztę. Przyszedł e-mail, żeby potwierdzić wypłatę. On tutaj mówi, czy adres jest OK, więc radzę go sprawdzić. Ja już go sprawdziłem wcześniej. Potwierdzamy wypłatę. I w tej chwili przelew został puszczony. Powinno nam zejść z konta i dokładnie zeszło nam z konta. I teraz zobaczymy, czy już będzie od razu ten przelew U S D T, czy dopiero za jakiś czas. Widzicie, przeszło tak naprawdę od razu. Na naszym portfelu Metamask mamy sto U S D T przesłane z giełdy Kanga w mniej niż sekundę tak naprawdę, więc ta opcja przelewania kryptowalut z portfela na portfel albo z giełd na giełd jest super w porównaniu z przelewami bankowymi. I to tyle w tym krótkim, szybkim odcinku. Pamiętajcie o kliknięciu łapki w górę, o subskrypcji, dzwoneczku, a także o napisaniu jakiegoś komentarza. Trzymajcie się, cześć!